Kate Middleton, dzięki poślubieniu księcia Williama i zasileniu szeregów rodziny królewskiej, stała się rozpoznawalna na całym świecie. Okazuje się, że doczekała się nawet swojego sobowtóra, który zarabia na imponującym podobieństwie do Kate. Od momentu, gdy Kate Middleton zaczęła spotykać się z księciem Williamem, znalazła się na językach ludzi, jak i mediów. Księżna, zgodnie z zasadami królewskiej rodziny, musi kreować nienaganny wizerunek i dbać o to, jak jest postrzegana przez opinię publiczną. Mimo że uchodzi raczej za sympatyczną i bezkonfliktową osobę, w mediach roi się od plotek na jej temat. Księżna przez wielu uważana jest za ikonę stylu. Jej kreacje z reguły są schludne, eleganckie i zdecydowanie nie łamią zasad etyki panującej wśród członków Royal Family. Kate jest inspiracją dla wielu kobiet, które starają się odwzorowywać jej gustowne kreacje. Szczególnie zafascynowana osobą księżnej musi być jej sobowtórka Heidi Agan jakiś czas temu zasiliła szeregi agencji, która promuje sobowtóry gwiazd. Decyzja okazała się strzałem w dziesiątkę, bo kobieta zarabia na tym, że wygląda jak Kate Middleton. Agan przyjęła już wiele ofert marketingowych i zrezygnowała nawet z dotychczasowej pracy jako kelnerka. Sobowtórka Kate pojawia się na licznych eventach, gdzie jej wygląd stanowi prawdziwą atrakcję. Heidi jest aktywna w mediach społecznościowych, a jej profil na Instagramie śledzi niemal 3000 osób. Prywatnie 40-latka jest matką dwójki dzieci. Agan w jednym z wywiadów przyznała, że praca jako sobowtór sprawia jej dużo frajdy i jest dobrym źródłem dochodu. Zaznaczyła jednak, że nie jest on stały, w zależności od danego zobowiązania, zarabia od 500 do nawet kilku tysięcy funtów.
Zdradziła, że na co dzień ludzie często proszą ją o selfie, myśląc, że spotkali na ulicy Middleton.